W domku na drzewie przez cały dzień ćwirk, trelek, lelek, bawimy się.
Ale zabawa!
Kim będziesz dziś? Kim będziesz, gdy z drzewa przyjdzie ci zejść? Ćwierku, ćwierk!
Trelele!
Ćwierku, ćwierk! Świstu, świst!
Trelele!
Będzie to przygoda i nie będziesz nudził się.
Ćwirk!
Lelek!
Trelek!
Ćwierku, ćwierku, ćwierk! Ćwierku, ćwierku, ćwierk!
Ćwirk!
Lelek!
I Trelek!
Lodowi Ninja.
Lodowi ninja, Ćwirk, Trelek i Lelek skradali się przez Arktykę w swoich super ekstra ciepłych białych kombinezonach.
Milutko! Hej, patrzcie! Teraz mnie widzicie? A teraz? Gdzie Lelek?
Mamy cię!
O,
A gdzie ja jestem?
Widzę cię, Trelku! Spróbujcie znaleźć mnie!
znalazłem!
Jasne, że cię znalazłem!
Ale lodowi ninja mieli ważniejsze sprawy do zrobienia niż odnalezienie super przyczajonego i ukrytego ninja Ćwirka.
Cóż...
Musieli odnaleźć rękawiczkę niewidkę.
Gdzie?
We wnętrzu śnieżnej świątyni.
Rety, śnieżna świątynia!
Czy rękawiczka niewidka sprawia, że stajesz się niewidzialny?
Całkowicie niewidzialny.
Moja!
Lecz żeby wejść do śnieżnej świątyni, musieli minąć bałwany strażników.
Bałwany strażnicy!
Bałwany strażnicy!
To jedyny sposób na dostanie się do świątyni.
Więc musimy użyć całej mocy skradającej!
To łatwizna dla najlepszego ninja świata! Ha! Lodo-jutsu!
Gotowi do skradania?
Tak jest! Jestem Lelek skradająco styczny!
Lecz nagle bałwan dostrzegł tańczącego lelka.
Oj!
Au, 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 au. Do świątyni!
Na co jeszcze czekamy?
Jest za dużo śniegu! Nie mogę znaleźć wejścia!
Co? Ale one się zbliżają! Tak, jestem pewien, że już po nas.
Słyszeliście?
Czy to odgłos bałwanów robiących wielką śnieżkę, by nas zniszczyć? Bo to właśnie robią!
Nie, to jest...
Listonosz!
Zobaczmy, co nam przyniósł. W ninja pobawimy się później.
Dzięki, listonoszu! Do ćwirka od babci. Wybieram się na ryby z lisami, ale najpierw chciałam ci wysłać to. Ciekawe, co to jest.
Może to gorąca czekolada?
Moglibyśmy nią stopić bałwany. Dobra myśl, Lelku.
Co? Tylko chce mi się pić.
Dalej, pomóżcie mi to wnieść. Gotowi? Odliczamy na trzech ukrytych ninja.
1
2, ja!
3, ja, ju! Jest długie i ma coś miękkiego na końcu.
Ciekawe, do czego to jest.
Łaskocze! Spróbuj! Spróbuj! Łaskoczecie? Łaskocze?
Drapiesz mnie po twarzy.
Zabierzmy to do Iskierki. Ona wie, co to jest.
Dalej, Lelku, idziemy.
Kto nie lubi łaskotania? Co porabiasz, Iskierko? To dzień śmieciarza. Co tam macie?
Nie wiem, babcia przysłała.
Uważaj, łaskocze. Szczoteczka do zębów.
Czy ta szczoteczka powstrzyma wielkie bałwany?
E?
Bawimy się w lodowych ninja.
O, cóż, sprawdźmy to. Szczoteczek używa się do utrzymania zębów w zdrowiu i czystości. Czy bałwany mają zęby? Oby nie.
Patrzcie, jakie robi bąbelki.
To właśnie od szczotkowania. Już wiem! Użyjemy szczoteczki do zrobienia potwora, który będzie walczył z bałwanami zamiast nas. On zrobi tylko a bałwany wtedy i walka obejmie całą Arktykę.
Te szczoteczki są tylko do zębów?
Nie zawsze. Czasem ludzie używają starych szczoteczek do czyszczenia podłóg. Ładnie wchodzi w szczeliny. Potem jest czysto, lśniąco i trochę ślisko. Tylko nie włóżcie tej samej szczoteczki do ust. Śmieciarka!
Pa, Iskierko!
Dzięki, Iskra!
Do zobaczenia!
Chodźcie, zobaczmy, czy dzięki szczoteczce wejdziemy do śnieżnej świątyni. Do naszego domku!
Do naszego domku!
Cześć, nornice! Mam nadzieję, że dziś zdobędziecie jabłko.
Bałwany miały zamiar zgnieść nas wielką śniegową kulą.
Czy wyglądałem wtedy tak?
Czy tak?
No, raczej tak.
Lodowi ninja Ćwirk, Trelek i Lelek próbowali wejść do śnieżnej świątyni, by zdobyć rękawiczkę niewidkę.
Będzie moja!
Albo moja.
Ale świątyni strzegły dwa bałwany, które chciały powstrzymać lodowych ninja. Ninja musieli odnaleźć wejście do świątyni,
Albo co?
albo coś się stanie, coś niedobrego.
Chłopaki! Śnieżne kule bałwanów zbliżają się do nas!
Użyjemy skradających mocy, żeby się im wymknąć? O!
A może użyjemy szczoteczki, żeby odgarnąć śnieg i znaleźć wejście?
Szkoda, że nie powiedziałeś tego, zanim dostałem śnieżką. A, szybciej! Szczotkuj szybciej!
Nadchodzą!
Tutaj nie ma wejścia. Sprawdźmy z drugiej strony.
Szybciej, szybciej! Bałwany są!
Wszędzie!
Zaraz widzę coś. To drzwi! Szybko, szczotkuj!
Ha! Bezpieczni!
Ech, już nigdy więcej nie chcę widzieć kulki śnieżnej. O!
To zaszczotkowanie mojej twarzy!
Trelku!
Patrzcie! Rękawiczka niewidka!
Kryć się!
O! Moja rękawiczka!
Musi być jakiś sposób, żeby odzyskać rękawiczkę.
Iskierka mówiła, że szczoteczką można wyczyścić podłogi aż do śliskości. Jeśli bałwany się poślizgną, może wypuszczą rękawiczkę.
A my ją wtedy złapiemy.
To szalone! Kocham to!
Lelku, zajmij się bałwanami, my poszczotkujemy.
Szczotkuj!
Patrzcie na mnie, patrzcie tu! Jak ma na imię twój piesek? Jak ma na imię twój śnieżny piesek? Ha! Założył rękawiczkę na głowę.
Szczotkujmy!
Chyba gotowe.
Ja pierwszy sprawdzę. Jej, jej! Naprawdę ślisko.
Zawołaj tu bałwany!
Panie bałwanie, chodź nas złapać.
Ślizgający bałwan nadchodzi!
Moja!
O, gdzie jesteś? A, gdzie ja jestem?
Rękawiczka niewidka!
Już możesz ją puścić.
Nie, to ty możesz puścić.
A może wszyscy ją puścimy na trzy? 1, 2, 3.
I nikt nie puścił.